Witajcie w programie Piwa 2 i ja. W dzisiejszej bardzo ważnej edycji zmierzą się dwaj, którzy pokonali czempiona żubra. Żubr Retro z żubrem Szlachetnym. Kto wygra? Żubr biały czy żubr ciemny? Dobro czy zło? Szlachetność czy retro? Zaczniemy od tego, który wygrał niedawno. Żadne piwo nie jest dzisiaj schłodzone, żeby było równo. No, jestem za każdym razem tak samo zaskoczony pysznym smakiem tego piwka. Takie delikatne, jakbym pił żubra, tylko lepszego. Zobaczmy, jak ten okaz natury się sprawdzi. Jest słodszy, ciemniejszy, mocniejszy w smaku. Porównam jeszcze raz. Jest naprawdę blisko pierwszego remisu w historii programu, ale mimo wszystko w dzisiejszym odcinku wygrywa żubr biały. Bardziej mi się podoba jego smak, a ta ciemna słodycz w szlachetnym żubrze jednak przegrywa z tym wyrafinowanym, oldschoolowym smakiem żubra białego.